Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia jeden Road to Glory. No i dziś zaczniemy od polowania na karty Freeze, czyli zrobienia S B C ważne mecze. Zaczynamy od derbów Madrytu, Real kontra Atletico. No i, e, zobaczcie, w jaki sposób to przygotowaliśmy. No, e, tutaj można było maksymalnie czterech, e, z tej samej ligi, więc sporo Hiszpanów także z innych lig. No i, e, troszkę Premier League tutaj na dole. No a generalnie nic skomplikowanego. Złota paczka zawodników premium za to. Otworzymy paczki tradycyjnie na końcu. Liverpool, Tottenham. No i, e, tutaj już bez problemu polecieliśmy po prostu, no w większości e, Premier League, no do tego jakiś Szwed brązowy w obronie. Do tego nam się przydają te karty z brązowych paczek, które zostawiam w klubie, jeżeli nie są zbyt wiele warte. No i drugi segment gotowy, teraz Lazio kontra Hellas Verona. No i tutaj, jak się pewnie mogliście spodziewać, w większości Serie A, no do tego jakiś tam dwóch graczy jeszcze z Ligi Belgijskiej w obronie. No ale wszystko mieliśmy oczywiście w klubie, no i w większości oczywiście w pierwszej kolejności wykorzystujemy karty niewymienne. No i na koniec Bundesliga, Stuttgart kontra Union Berlin. No i, e, tutaj, jak widzicie, pojechaliśmy w większości graczami z Bundesligi, ale nie tylko, też Niemcy z jakichś tam niższych lig. No generalnie bezkosztowo się obyło, nie trzeba było nic kupować na rynku. No i mamy całe ważne mecze ukończone, E, za co dostaniemy jeszcze złotą paczkę piłkarzy Prime. No także szykuje się nam spory opening, tylko czy szczęśliwy przy tym. Lecimy z pierwszą, teoretycznie najgorszą paczką. No i co? No i nie ma walkoutu, nie ma ekranów, tak jak się spodziewałem. Paczka najgorsza, Tsimikas. No, nie jest to piłkarz, na którego liczyliśmy. To teraz paczka piłkarzy Electrum Premium. No i czy tutaj jakieś ekrany wystąpią? Wystąpi nawet walkout, słuchajcie. Tylko jaki?
Anglia, S P D, Liverpool i wszystko jasne, Jordan Henderson. A więc jak już trafiamy walkout, to jest to walkout osiemdziesiąt sześć. No oczywiście niezbyt wartościowa karta, no ale jak na nasze szczęście dobrze, że trafiliśmy jakikolwiek walkout, bo przyda nam się ta karta do przepalenia. No i paczka piłkarzy Electrum Prime. Czy tutaj też walkoucik jakiś? No niestety nie. Tutaj nawet nie ma ekranów. A kto wypadnie? Hmm, Zulus Czaka. Dobrze. No to złota paczka zawodników premium. Może tutaj karta Freeze jakaś. No niestety, ale są chociaż ekrany, także jak cię mogę, Francja, S P D. O, to będzie Matuidi. O, osiemdziesiąt trzy przynajmniej. Przyda się już teraz raczej do przepału niż do grania, bo zadania związane z M L S-em już skończyłem. No to ostatnia paczka, złota paczka piłkarzy Prime. No i co? Czy uda się jeszcze trafić coś fajnego? No jest walkout, tylko jaki? Słowenia, Oblak, Handanowicz? Nie, S N? Atalanta? Ojej, no to jest oszukany walkout, bo to jest Ilicic z Ligi Mistrzów, no ale no nie róbcie taki jej. No, to ja już myślałem, że jakąś przynajmniej osiemdziesiąt osiem kartę trafiliśmy, a tu po prostu oszustwo, no. Ech, no muszą coś z tym zrobić, no bo nie wiem, dlaczego te karty z Ligi Mistrzów mają się wyświetlać jako walkouty, no jeżeli są ocenione na osiemdziesiąt cztery. No a poza tym w paczce Mandanda osiemdziesiąt trzy i nic wielkiego. Ech, no więc cały opening mm, ważnomeczowy można uznać za umiarkowanie udany. No a we wtorek rano pojawił się David Beckham w grze i odtąd każdy, kto rozegra jedno spotkanie w fucie, będzie sobie mógł otworzyć taką oto paczuszkę, z której będziemy mieli walkout i to nieoszukany tym razem. No fajne kolory. Anglia, prawa pomoc, Real. No ten Real tutaj trochę pasuje jak świni siodło. No ale co zrobić? To jest karta, która ma nawiązywać do debiutu Beckhama w w drużynie królewskich. No, ale koszulkę ma właściwą, fryzurę ma inną niż na zdjęciu. Eh, miszmasz pełen. No ale karta, fajny pomysł. Tutaj trzeba pochwalić jej. Moim zdaniem przydałoby się jak najwięcej takich byłych piłkarzy w barwach swoich klubów. No, <clears throat> że tak powiem, chociażby pierwszy z brzegu przychodzi mi pomysł Jerzy Dudek w barwach Liverpoolu. No, może to być nawiązanie do słynnego finału, gdzie Polak od, wykonał swój Dudek Dance. No, no oby, oby tak dalej, no bo e, karty, nawet jeżeli nie są jakoś tam specjalnie grywalne, no to mają sporą wartość sentymentalną i kolekcjonerską. A my przenieśmy się już do trybu FUT Life, gdzie w jednej lidze no, musimy skończyć Icon Swapy. Wcześniej pograłem, zrobiłem Bundesligę, Serię A, La Ligę, no i musimy jeszcze tutaj pograć Ligue jeden. No i zobaczcie, jak to wyglądało. No, trafiliśmy na kogoś, kto, jak widać, grywa w FUT Champions. No, składzik taki, taki sobie, nie powinno być tu problemu. No ale co ważne, społeczność się właściwie cała dogadała, że gramy tutaj metodą Golden Goal. To znaczy, jeżeli tracisz bramkę, to wychodzisz, poddajesz mecz. No dzięki czemu te swapy można zrobić w miarę szybko, zważywszy, że każdą z tych lig trzeba rozegrać, wygrać sześć spotkań. No mnie rzeczywiście szło to w miarę dobrze. No jak widzicie, już w trzeciej minucie udało się zdobyć bramkę. No i rywal zgodnie z niepisaną umową wyszedł z meczu. Oczywiście, kiedy ja dostawałem gola, też wychodziłem. Zdarzały się spotkania, niestety najczęściej z Polakami, no tu przykro mówić, którzy cwaniakowali, to znaczy dostawali gola, no i postanawiali grać dalej. No w takiej sytuacji albo trzeba było im załadować szybko kolejne bramki i zmusić do wyjścia, no a jeżeli jakimś tam cudem udało im się wyrównać, to wtedy ja wychodziłem. Na zasadzie, no okej, dostaję pierwszego gola, to wychodzę. Więc no takie cwaniakowanie niewiele im dało, no ale w zdecydowanej większości na szczęście gracze trzymają się zasady, dzięki czemu no dosłownie w kilka godzin można zrobić te swapy online, no dużo szybciej niż w Squad Battles. No jak widzicie, tutaj również rywal dostał gola i szybciutko wyszedł. No także dosłownie po kilka minut tutaj spotkanie trwa w tym FUT Life. No tu już kolejny mecz. No i no tak, cheat. Granie Kylianem to jest jak cheatowanie w tej grze. Ta karta jest po prostu chora. No ale skoro wszyscy wykorzystywali Mbappé w tym trybie, no to ja też nie miałem specjalnych skrupułów. Wrzuciłem wypożyczonego Francuza do drużyny, no i strzelałem nim gole. Tutaj, jak widzieliście, pobawiłem się troszkę tą trafioną przez nas ostatnio kartą Gołowina. No i jest to bardzo fajny prawy obrońca, który dodatkowo potrafi pograć też w ofensywie. Jak zobaczycie, ładnie przejdzie między obrońcami, podanie do Kyliana, no a ta karta to jest to, tak jak mówiłem, Ech, z innej planety. No i mamy kolejną wygraną. To już było zwycięstwo numer sześć, a więc ostatni swap potrzebny nam dzisiaj zrobiony. No i nie będziemy oczywiście odbierać na razie żadnych paczek. Weźmiemy sobie Nemanję Vidicza, no, byłego obrońcę Manchesteru United. No te paczki Ultimate i tak dalej porobimy przy okazji drugiej tury Icon Swaps. No a na razie weźmiemy potężnego Serba. No, a jak zaraz zobaczycie, wszystkie siedem kart wymaganych już tutaj wrzuciliśmy, pozostaje je tylko przepalić. No oczywiście robimy e, Nemanję przede wszystkim z powodów sentymentalnych, ale e, słyszeliśmy, że ta karta bardzo dobrze się spisuje, jeżeli dacie jej cień. Tak więc Junior sobie już w następnym odcinku Vidicza chętnie przetestuje w jakichś tam rivalsach. No a my obejrzyjmy jeszcze walkout. No fajnie, fajnie zobaczyć Vidicza znowu w koszulce Manchesteru United. Oj, jakby się przydał teraz taki obrońca. Ech, tylko pomarzyć. Dajcie znać w komentarzach, jak wam idzie robienie swapów, a ja przypominam jeszcze o challenge'u Juniora. No już naprawdę niedużo brakuje do tysiąca subskrypcji, także jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to kliknijcie tam subka i dzwoneczek. No a ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie.